Ważne informacje i aktualności. W nowym serwisie mBanku klienci korporacyjni znajdą wszystkie informacje dostępne do tej pory na stronie www.brebank.pl, także aktualności i ważne informacje dotyczące korzystania z produktów i usług banku, takich jak na przykład regulaminy czy tabele opłat i prowizji. Po wejściu na stronę główną www.mbank.pl po lewej stronie w dolnej części ekranu widoczne są zmieniające się nagłówki najnowszych wiadomości dla klientów banku. Kliknięcie w jeden z nich przeniesie nas do sekcji aktualności dla wszystkich klientów mBanku. Dla ułatwienia informacje zamieszczone na stronie aktualności można w szybki sposób przefiltrować pod kątem danego segmentu klientów. W tym celu z menu na górze strony należy wybrać na przykład MSP i korporacje. Strona z aktualnościami jest dostępna także pod bezpośrednim linkiem, który zastąpił również dotychczasowy adres. Na stronie, w prawej kolumnie, klienci odnajdą także linki do najbardziej potrzebnych informacji niezbędnych do korzystania z produktów i usług banku, takich jak zasady realizacji zleceń. Alternatywnie dostęp do tego typu informacji można znaleźć również w stopce serwisu dostępnej na każdej stronie.